Witam serdecznie na kolejnej lekcji, lekcji, podczas której porozmawiamy sobie o wykorzystaniu Fusion trzysta sześćdziesiąt względem technologii druku trzy D. Oczywiście praktycznym zastosowaniu, w związku z czym przygotowałem dla Państwa projekt stand-upa dla mikrofonu marki Novox, mikrofonu pojemnościowego, którego, do którego w zestawie nie zawsze pojawia się stelaż, w związku z czym wyszedłem z tego typu kreatywną inicjatywą, aby właśnie przygotować tego typu model. A więc nie przedłużajmy, zapraszam do procesu projektowania. Od czego zaczynamy? Oczywiście podstawą samego tworzenia zawsze, zawsze są szkice, także musimy wyjść z narysowaniem tego oto kształtu. Notabene sam, e, sam stand w sobie prezentuje się mniej więcej w taki oto sposób. Też będę chciał chwilę porozmawiać o materiałoznawstwie, ale do tego dojdziemy w odpowiednim momencie. A więc zaczynamy. Po pierwsze, uruchamiamy sobie nową kartę, przedstawiam dokumentację techniczną, która prezentuje się w następujący sposób, a więc kwestie, od których musimy rozpocząć, to przede wszystkim szerokość całkowita oraz nasz kształt, który występuje tutaj, czyli również kolejna szerokość, ten odcinek, czyli trzydzieści jeden milimetrów. A więc zaczynamy. Wybieram tworzenie szkicu, wskazuję swoją płaszczyznę do tworzenia, w tym wypadku jest to Z X. Wybieram rysowanie linii, określam jej wartość na sto dziewięćdziesiąt pięć milimetrów i potwierdzam przyciskiem Enter. Tak, względem naszej dokumentacji ta wartość dokładnie tutaj występuje. Wybieram wiązanie midpoint, wskazuję mój kształt, wybieram punkt zero zero zero. Tworzę teraz kolejną linię, tym razem linię konstrukcyjną, w związku z czym po wybraniu narzędzi linii naciskam literę X. Wybieram punkt początkowy i ta wartość wynosiła około dwustu siedmiu milimetrów. Tak, dokładnie tyle, więc taką wartość tutaj wprowadzam. Potwierdzam przyciskiem Enter. Wyłączam rysowanie konstrukcyjne, wybieram rysowanie linii kolejnej, trzydzieści jeden milimetrów i znowu tym samym wiązanie midpoint. Wskazuję odcinek, wskazuję środek. Można powiedzieć voila. Dobrze, przechodzimy w takim razie dalej. Następnym krokiem, który musimy wykonać, jest narysowanie naszych łuków, więc wybieram z poziomu zakładki Create narzędzie Arc, Three Point Arc, wskazuję pierwszy łuk, rysuję go na razie w dowolnym położeniu, grunt żeby był styczny oraz warto pamiętać o wartości, którą musimy tu wprowadzić, czyli R piętnaście. Więc wybieram nanoszenie wymiaru, wskazuję piętnaście milimetrów. Mogę wykonać od razu to samo po drugiej stronie, więc wybieram mirror lub linię odbicia, potwierdzam przyciskiem OK. Mamy coś takiego. Przechodzimy dalej, czyli łączymy nasze kształty w całość.
To samo robimy tutaj. Sprawdzamy, czy występuje wiązanie styczności, aczkolwiek mamy już szkic w kolorze czarnym, więc najprawdopodobniej takie jest. Aczkolwiek jak widzimy, warto było je dodać tutaj kolejny raz. Tu mamy informację, że już to wiązanie tutaj występuje. Nie możemy poruszać już naszym kształtem, nawet gdy próbuję je zdefiniować. Is over constraint, czyli mamy przygotowany nasz kształt, czyli wymiary, innymi słowy, bazowe się zgadzają. Wracamy do dokumentacji technicznej. Widzimy teraz kolejne odsunięcie, odsunięcie o wartości dwudziestu milimetrów oraz ten charakterystyczny, mm, charakterystyczne wycięcie, które tutaj widzimy. Więc zaczynamy. Pierwsza wartość znowu sto dwanaście, więc rysujemy linię sto dwanaście milimetrów, potwierdzam przyciskiem OK. Rysuję kolejną linię o długości pięćdziesięciu pięciu milimetrów. Zaokrąglimy delikatnie sobie tę wartość i możemy rozpoczynać rysowanie następnego kształtu. A więc znowu linia konstrukcyjna, wskazuję punkt zero zero, wybieram wartość dwudziestu milimetrów i wskazuję kolejne położenie mojego kształtu. Odcinek sto dwanaście, dwadzieścia, pięćdziesiąt pięć może sobie aktualnie chwilkę poczekać. Wrócimy jeszcze raz do dokumentacji technicznej. No i widzimy wartość również położenia, jeśli chodzi o wysokość, wynosi dziewięćdziesiąt trzy milimetry i na to ta pięćdziesiątka piątka musi poczekać, więc znowu kolejny raz. Te linie tutaj mogą na siebie nachodzić, nie ma żadnego problemu. Tu jeszcze raz tylko szybko zerknę na wartość dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt trzy milimetry. Potwierdzamy lewym przyciskiem myszy. Znowu midpoint, znowu odcinek, znowu wierzchołek. Nasze kształty są związane. Zanim połączymy te kształty, nadamy sobie jeszcze łuki, które występują z poziomu dokumentacji technicznej. Tak, czyli innymi słowy spróbujemy, spróbujemy sobie jeszcze je tu dorysować. A więc zaczynamy. Create arc, three point arc, łuk o wartości dziesięć milimetrów. Tak jest, nawet taką tutaj przybrał. Idziemy dalej, kolejny łuk, three point arc. Tu również mamy R dziesięć. Grunt, żeby był styczny, to jest to, co nas interesuje. Jeżeli się nie udało, trudno, za chwilę tę wartość naniesiemy. R dziesięć, wiązanie styczności. Tutaj już występuje. I znów łączymy te kształty ze sobą, aby ponownie nadać również wiązanie styczności, więc ten łuk jest styczny do tego odcinka i ten odcinek do tego łuku. Teraz uzyskaliśmy dokładnie taki kształt, jaki chcieliśmy. Zobaczymy, czy znów, ach, znowu uzyskujemy wartość kąta.
Spróbujemy teraz to sobie już wykonać z poziomu lustrzanego odbicia, a więc kształty, które narysowałem, wskazuję, określam linię odbicia, potwierdzam wszystkim OK. Mamy tego typu kształt. Ostatnią wartością, którą musimy wprowadzić, jest to położenie naszych okręgów, czyli elementów, do których będziemy mocować nasz holder. Więc zaczynamy. sto trzydzieści milimetrów, potem trzydzieści jeden milimetrów różnicy. Tutaj warto zapamiętać również średnicę musimy wprowadzić poprawnie, aby mocowanie holdera z mikrofonem było sztywne oraz jednocześnie, żeby dało się nim zmieniać jego położenie, jeśli chodzi o kąt. Dobrze, więc zaczynamy. sto trzydzieści jeden, sto trzydzieści jeden milimetrów, linia konstrukcyjna, jeden trzy jeden i wprowadzamy tutaj nasze okręgi. Oczywiście tutaj już proszę o rysowanie nie linią konstrukcyjną, a klasyczną, center diameter, no i zaczynamy czternaście i sześć dziesiątych, pierwszy, drugi trzydzieści jeden i kolejny również trzydzieści jeden. Litera C z klawiatury to będzie skrót klawiszowy. No i jeszcze raz czternaście kropka sześć i tu również czternaście kropka sześć. Nasz szkic jest przygotowany, jeśli chodzi o ten etap pracy. Na ten moment to jest tyle. Reszta, mm, zachęcam do zapoznania się, zapoznania się z całością, mm, kursu a propos drukowania trzy D, wykorzystując możliwości Autodesk Fusion trzysta sześćdziesiąt. Natomiast tutaj jeszcze chciałbym przejść dalej i pokazać Państwu, jak wygląda to wykorzystanie względem druku trzy D. Tutaj chciałbym zdradzić jeden główny tip, mm, który, mm, dosyć często jest wykorzystywany przy tworzeniu modeli, e, w technologii druku trzy D, a mianowicie jest to tworzenie filetów, czyli proszę zwrócić na uwagę na zaokrąglenia, które tutaj stworzyłem, ponieważ one bardzo mocno wzmacniają strukturę i konstrukcję całego druku trzy D i zdecydowanie zalecam tego typu zaokrąglenia w przypadku elementów, które będą odpowiedzialne za jakiekolwiek mocowanie. To, tak jak wspomniałem, bardzo mocno podnosi ich wytrzymałość oraz wzmacnia strukturę samego modelu. Jeśli chodzi o wykorzystanie materiałów, zalecałbym tutaj wykorzystanie takich materiałów jak A B S lub A S A, ponieważ <clears throat> w innym wypadku, jeżeli wykorzystamy na przykład P L A, które niestety jest dosyć mocno wrażliwe na promienie słoneczne, nasz model dosyć mocno straci swój kształt. Elementy, które odpowiedzialne są za mocowanie, mogą zgubić swoją średnicę, więc tak jak wspomniałem, A S A lub A B S będzie tutaj materiałem wskazanym, ewentualnie P E T G, no to też zależy od Państwa mm, zapotrzebowania, tak? No i pytanie, czy stent będzie wykorzystywany w warunkach outdoorowych. Jeśli tak, no to ta A S A zdecydowanie, ponieważ jest w pełni odporna na promieniowanie U V.
Dobrze, jeśli chodzi o sam proces tworzenia dalszego kształtu, jak Państwo widzą, podstawy modelowania trzy D będą tutaj potrzebne, tak aby tworzyć kształty względem naszych dokumentacji technicznych, żeby wymiary były poprawne, et cetera. Natomiast wykorzystując następne oprogramowanie, tutaj producenta trzy D Gens, wykonamy sobie G-code, który następnie zgramy na kartę S D, która następnie pozwoli z wykorzystaniem drukarki trzy D wykonać ten właśnie element. A więc, gdy mamy już przygotowany kształt, tak jak narysowaliśmy go w tym miejscu, mogę sobie wybrać za pomocą prawego przycisku myszy albo z poziomu komponentu, albo z poziomu ciała, nie ma to większego znaczenia, Save as Mesh. I w tej sytuacji będę w stanie zapisać mój model do modelu siatkowego. Tu możemy sobie wskazać, jakie formaty nas interesują. Dla mnie akurat najlepszym rozwiązaniem będzie format S T L. Jeśli chodzi o jednostki, niech to będą milimetry. Wybieramy sobie OK. Zapisujemy na, we wskazanym miejscu, niech to będzie pulpit jako body one, naciskam zapisz. Poczekamy chwilkę, wygląda na to, że ciało zostało zapisane do formatu S T L, a więc przechodzimy do slicera, jakim jest trzy D Gens. Tak jak wspomniałem, trzy D Gens Slicer cztery zero. Tutaj przygotujemy sobie G-code względem naszego modelu. A więc na początku muszę zdefiniować, na jakiej drukarce pracuję. Będzie to drukarka trzy D Gens jeden. Musimy chwilę poczekać, ponieważ ustawienia są ładowane. Dodajemy teraz model. Wskazujemy model, wybieram miejsce, w którym go zapisałem. W tym wypadku jest to Body One. Potwierdzam przyciskiem otwórz. Mój kształt się pojawił. Teraz ważne będzie, abyśmy go poprawnie ustawili na naszym środowisku roboczym. W tej sytuacji widzimy, jest on w kolorze czerwonym, czyli jest on po prostu aktualnie za duży. No i oczywiście drukując go w takim położeniu, mm, stracimy trwałość konstrukcji, jej wytrzymałość oraz również bardzo wydłużymy proces druku, więc wypadałoby nam obrócić ten kształt. Więc przechodzimy do zakładki obrót, wybieram wartość dziewięćdziesięciu stopni, e, ustawiam również umieść na stole roboczym, aby mieć pewność, że mój model jest dosłownie leży w cudzysłów na polu roboczym. Możemy teraz przejść dalej. Pozostałe zakładki nas już nie interesują. Wybieramy sobie profil druku. W module ustawiamy średnicę naszej dyszy. zero przecinek trzy jest zbyt precyzyjna dla tego dużego kształtu, więc tutaj zalecałbym na przykład pięć dziesiątych. Wybieramy sobie materiał, za pomocą którego chcemy wydrukować nasz kształt. Podpory w tym wypadku nie będą odgrywały zbyt dużej roli. roli. Ustawiamy, zostawiam to w taki sposób, więc odklikuję po prostu gdzieś klikając w przestrzeni interfejsu.
Wybieram jeszcze dostosuj ustawienia druku, tu są już kwestie troszeczkę bardziej zaawansowane, aczkolwiek do mm, tak naprawdę zaawansowanych dosyć dużo im brakuje, więc po prostu takie kwestie jak procent wypełnienia, który z reguły wynosi około dwadzieścia procent, wzór wypełnienia, czyli gdybyśmy zrobili sobie przekrój dla naszej części, moglibyśmy zobaczyć, jaki układ siatki tutaj występuje, czy jest to właśnie siatka, linie, trójkąty, czy zigzag lub pozostałe inne, które Państwo mogą tutaj zobaczyć. Określamy również ilość bocznych ścianek, które będą tworzyły monolit, czyli to, co widzimy. Tu zalecam tą ilość delikatnie zwiększyć, żeby nie było takich problemów z wydrukami, że pojawiają się takie, tak jakby była widoczna siatka, tak? Czy właśnie jest zbyt mała ilość bocznych ścianek, przez co nasz model nie jest, użyję zwrotu z języka angielskiego, smooth, czyli po prostu nie jest gładki. Tak? Widzimy takie charakterystyczne miejsca, w których po prostu widoczna jest siatka, a tego nie chcemy, więc tutaj zalecam te boczne ścianki na wartość trzy lub cztery zmienić. Jeśli chodzi o tryb adhezji, zalecam tutaj zdecydowanie Brim lub Raft, które tworzą dodatkową otoczkę względem naszego modelu, co znacznie zwiększa jego przyczepność, więc ryzyko odklejenia naszego modelu jest bardzo niskie. W trybie Ekspert możemy zmienić bardzo dużo wartości, ale to już zostawię na docelowy kurs. Mam nadzieję, że Państwo są zadowoleni. Po przygotowaniu wszystkich ustawień wybieramy sobie wartość przygotuj do druku i czekamy, aż teraz slicer zamieni nasz model z naszymi wartościami właśnie w G-kod, który następnie zgrywamy na kartę S D, wkładamy kartę do drukarki. No jeżeli to jest drukarka właśnie firmy trzy D Gens One, po prostu naciskamy play, czyli jest ona dosłownie plug and play i rozpoczynamy proces druku. Zalecam zawsze pierwsze dwie warstwy obserwować, żeby zobaczyć, czy wszystko jest zdefiniowane poprawnie. Oczywiście takie kwestie jak zdefiniowanie parametrów stołu na przykład, żeby był idealnie mm, przygotowany do procesu druku, również to już leżą po Państwa stronie, więc również o takich kwestiach jak właśnie skalibrowanie drukarki proszę pamiętać. Jeśli chodzi o dzisiejszy kurs, to jest tyle. Zapraszam na kolejne nagrania. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.